Pracownia Diagnostyki Funkcjonalnej zajmuje się oceną narządu ruchu, pozwalając na wykrycie występujących dysfunkcji, ograniczeń czy asymetrii. Wykonujemy badania z wykorzystaniem nowoczesnego sprzętu, obiektywnych narzędzi umożliwiających kompleksową analizę funkcjonowania, funkcjonowania układu mięśniowo-szkieletowego pacjenta bądź też zawodnika. Wyniki badań mogą być wykorzystane podczas planowania terapii lub treningu sportowego oraz pozwalają na ocenę ich skuteczności.
W Pracowni Diagnostyki Funkcjonalnej posiadamy sprzęty do obiektywnej oceny narządu ruchu, między innymi do oceny aktywności bioelektrycznej mięśni, analizy chodu, oceny równowagi i rozkładu obciążenia, pomiaru siły mięśniowej czy diagnostyki naczyń, narządów jamy brzusznej oraz układu mięśniowo-szkieletowego. Poza diagnostyką dostępne w pracowni sprzęty umożliwiają także prowadzenie programów treningowych i terapeutycznych.
Dynamometria to metoda pomiaru siły mięśniowej za pomocą odpowiednich przyrządów pomiarowych. W pracowni posiadamy fotel izokinetyczny umożliwiający ocenę siły, mocy i pracy wykonanej przez mięśnie w warunkach skurczu koncentrycznego lub ekscentrycznego. Urządzenie pozwala na ocenę izokinetyczną charakteryzującą się stałą prędkością kątową poruszanego segmentu oraz zmiennym oporem zewnętrznym. Dzięki temu badaniu możemy porównać siłę mięśni antagonistycznych lub mięśni po prawej i lewej stronie ciała. Poza zastosowaniem diagnostycznym narzędzie pozwala także na przeprowadzenie bezpiecznej terapii już we wczesnym etapie rehabilitacji. Jest to możliwe dzięki temu, że urządzenie dostosowuje swój opór do możliwości pacjenta, na przykład do pojawiającego się bólu. Pacjent nie napotka w trakcie wykonywanego ruchu oporu, któremu nie podoła, co zapewnia pełne bezpieczeństwo prowadzonych ćwiczeń i terapii.
Elektromiografia to badanie aktywności bioelektrycznej mięśni na podstawie analizy potencjałów czynnościowych wytwarzanych przez te mięśnie. Badanie takie możliwe jest do przeprowadzenia zarówno w spoczynku, jak i podczas wykonywania określonych wzorców ruchowych. Badanie to pozwala odpowiedzieć na pytanie, czy mięsień jest aktywny i w jakim stopniu, kiedy mięsień jest włączony, a kiedy nie pracuje oraz jak narasta zmęczenie mięśni w czasie. Ponadto badanie umożliwia ocenę kolejności włączania się mięśni w czasie określonych zadań ruchowych, czyli tak zwany timing. Możemy ocenić też napięcie mięśniowe po prawej i lewej stronie ciała. Zaobserwowane asymetrie lub zaburzenia w napięciu mięśniowym pozwalają przewidzieć ryzyko wystąpienia urazu oraz wprowadzić odpowiedni program rehabilitacyjny, który będzie miał na celu wyrównanie dysbalansu. Urządzenie pozwala także na przeprowadzenie treningu z wykorzystaniem techniki biofeedbacku.